Nazywam się Monika Cyrulska-Dukszto, pracuję w klinice PsychoMedic jako psychoterapeutka w nurcie psychodynamicznym. Po ukończeniu studiów na Uniwersytecie Łódzkim ukończyłam również całościowe szkolenie w studium psychoterapii przy Laboratorium Psychoedukacji w Warszawie. Pracuję pod stałą superwizją. Moje zainteresowania dotyczą pracy analitycznej, pogłębionej, opartej na wglądzie. Zostałam poproszona tutaj o przedstawienie, przybliżenie Państwu jakiegoś tematu związanego właśnie z moją pracą i pomyślałam, bazując na takim doświadczeniu rozmów ze swoimi chociażby znajomymi, że ważne jest chyba, żeby troszkę powiedzieć o tym, czym jest w ogóle psychoterapia, w jakim stopniu i jak ona może pomóc i w ogóle czym ona się różni od po prostu zwyczajnej rozmowy, czy chociażby rozmowy z psychologiem, bo może to, co się właśnie tak nie bardzo wyraźnie odróżnia, to na przykład co robi psycholog, co robi psychoterapeuta, czym się zajmuje psychiatra. Może psychiatra jest najbardziej określony i często właśnie to, co robi psychiatra, rzutuje też na to, co wiemy, czy myślimy, że wiemy o pracy na przykład psychoterapeuty. Moi znajomi pytają mnie, w czym rozmowa, no bo tym jest między innymi psychoterapia, w czym ona może pomóc, tym bardziej, że mamy się zwrócić do obcej sobie osoby, a przecież łatwiej nam rozmawiać czasami z kimś, kogo znamy i komu już ufamy. Czasami jednak bywa to właśnie trudniejsze, powiedzenie o takich aspektach czy o takich swoich stronach, o których chcielibyśmy, żeby inni może nie do końca wiedzieli. Dlatego zawód psychoterapeuty pojawił się na tym świecie około 100 lat temu i się rozwija. I ja chciałam powiedzieć o takim nurcie, w którym ja pracuję. To się nazywa nurt psychodynamiczny i on bazuje na takich pierwszych założeniach, które wprowadził Zygmunt Freud. I one dotyczyły tego, że Człowiek ma pewne rzeczy pod swoją kontrolą i w swojej świadomości, ale istnieje pewien obszar jego życia i obszar umysłu, który jest nieświadomy. I to było niezwykłe odkrycie. Teraz wydaje nam się to dosyć prawdopodobne, bo nie wszyscy wierzą w nieświadomość. Ale Zygmunt Freud właśnie nazwał tą metodę, którą zaczął stosować, że jest to leczenie rozmową i że celem tego leczenia i celem tej rozmowy jest uczynienie nieświadomego świadomym. I oczywiście nauka poszła do przodu i ta metoda również <laughs> rozwinęła się, więc to nie tylko teraz badanie tego, co jest nieświadome, a co ma ogromny wpływ na to, jak nam się układa życie, ale również relacja zaczęła odgrywać istotną rolę i odkryto, jak ważna jest relacja, czyli to, co się zaczyna dziać między terapeutą a pacjentem czy klientem od pierwszej chwili, czyli od momentu, kiedy Państwo widzą to nagranie na przykład ze mną, Państwo już mają jakiś pogląd, kim jestem, co robię, co ja myślę, jaka jestem. I to rzutuje na uczucia wobec mnie i na taką myśl, czy Państwo się na przykład do mnie mogą zwrócić o pomoc, czy nie, czy na pewno nie. I to wszystko w ramach właśnie tej rozmowy psychoterapeutycznej wchodzi w zakres naszego zainteresowania, czyli od pierwszego momentu, kiedy ktoś przychodzi i mówi, chciałbym porozmawiać, to my się zajmujemy tym, co jest świadome, czyli o czym chce pan, pani porozmawiać oraz o tym, co jest nieświadome, a co znajdzie swoje miejsce w naszej relacji i co się na pewno tutaj odtworzy z tego, o czym Państwo będą mówili. I właśnie od pierwszej chwili zaczyna to mieć znaczenie. I można powiedzieć, że psychoterapia to nie jest pierwsze spotkanie. Ono się nie zaczyna w ciągu pierwszego, drugiego, trzeciego spotkania. Żeby móc podjąć psychoterapię, musi się zdecydować jedna i druga strona. Muszą być spełnione określone warunki tej współpracy oraz musi być taka obopólna zgoda, że my coś tu ze sobą wspólnie możemy wypracować, czyli te uczucia właśnie. Uczucia też są bardzo ważne.
To jest jakby jeden aspekt, ale wstępem do psychoterapii są właśnie te pierwsze spotkania. Ich może być kilka. No my je nazywamy konsultacjami. One służą temu, żeby się można było zorientować, jakie obszary, jakie emocje, jakie tematy, jakie przeżycia, jakie konflikty wokół tego, co się w Państwa życiu może wydarzać, będą miały znaczenie i zrozumienie ich będzie potrzebne, żeby mogła nastąpić jakaś zmiana. Często przychodzimy po pomoc po to, żeby przestać odczuwać jakieś cierpienie, jakiś dyskomfort, jakiś właśnie niewygodę emocjonalną. I to wydawałoby się, że to jest wystarczające. Jeśli przestaniemy to czuć, to wszystko się ułoży. No właśnie psychoterapia powstała dlatego, że farmakologia przestała wystarczyć. To znaczy to, że przestaje nas boleć żołądek, nie znaczy, że żołądek jest zdrowy. Może tylko po prostu uśmierzyliśmy ból. I na tej zasadzie no, ta psychoterapia musi też trwać. To musi być czas, musi być spokojne miejsce, muszą być pewne warunki zewnętrzne, żeby można było spokojnie myśleć i czuć i korzystać z tego, czego nauczył się psychoterapeuta i z jego też pomocy, i z jego umysłu, i z tego myślenia, no, które poszerza, jeśli będziemy z niego mogli skorzystać, poszerza właśnie ten obszar świadomy, czyli im więcej będziemy wiedzieli o sobie, o swoim życiu wewnętrznym, o swoich konfliktach wewnętrznych, o które czasami się nie podejrzewamy, tylko no właśnie to pomaga badać, ta cała sytuacja terapeutyczna pomaga badać te konflikty, to wtedy można by powiedzieć, że odzyskujemy wpływ na rzeczy, o których myśleliśmy, że dzieją się. Nie wiadomo dlaczego, ale one się dzieją w naszym życiu. Dlatego no, można powiedzieć, że psychoterapia jest leczeniem, ale też jest spotkaniem, też jest relacją, jest wysiłkiem i no, jest czymś, co bardzo Pogłębia nasze odczuwanie, naszą świadomość, nasz kontakt ze sobą, z innymi ludźmi. No, są pewne ryzyka tego. No, możemy się spotkać z takimi uczuciami czy takimi myślami, które czasami będzie po prostu trudno znieść. Dlatego ta relacja, która jest z terapeutą, ma takie znaczenie, bo jego obecność wtedy może naprawdę równoważyć czy wprowadzać pewne wsparcie, czy być właśnie wtedy pomocne, kiedy coś trudnego, przez coś przechodzimy razem z terapeutą. Dlatego zachęcam Państwa i zapraszam do kontaktu, nawet do pierwszego kontaktu, z którego może wyniknąć potem naprawdę owocna, czasami wieloletnia współpraca.